Proszę Państwa, w roku 1772 dokonał się pierwszy rozwój Polski. 3 maja roku 1791 uchwalono konstytucję, pierwszą w Europie, drugą na świecie. I ta konstytucja miała właśnie nieść nadzieję, stała się symbolem wolności, a naszą pieśnią przewodnią jest właśnie wolność Marka Grechuty. Refren tej pieśni brzmi: bo wolność to nie cel, lecz szansa, by spełnić najpiękniejsze sny, marzenia. Wolność to ta najjaśniejsza z gwiazd, promyk słońca w gęsty las. Nadzieja. Zapraszam.
Wchodzimy za 5, 4, 3, 2.
Jakub Kapuściński, TVN 43. Zapraszamy Państwa na wiadomości z dnia 3 maja 1791 roku. Zaczniemy od informacji ze stolicy. Od kilku dni w Sejmie trwają prace nad ustawą zasadniczą. Stronnictwo postępowe pod kierunkiem króla Stanisława Augusta Poniatowskiego dąży do zmian w państwie. Czy rzeczywiście mają być one zmianami na lepsze? Państwo nasze jest słabe, w porównaniu z sąsiadami mamy mało wojska, Rosja ingeruje w polskie sprawy wewnętrzne. Oddajemy teraz głos naszym sprawozdawcom w parlamencie. Halo, halo Angelika, halo, halo Daria, jak mnie słyszycie?
Kuba, słyszymy cię dobrze?
Co się dzieje w Sejmie?
Czekamy na wyjście króla. Chcemy zadać mu kilka pytań. Na sali sejmowej wyraźnie coś się dzieje. Szkoda, że państwo tego nie widzicie.
Tak, posłowie głosują. O, z sali wychodzi jego wysokość. Wasza wysokość, co się dzieje na sali? Czy rzeczywiście dzisiaj uchwalono konstytucję?
Zwolennicy reform odnieśli wreszcie wielki sukces. Udało nam się przegłosować konstytucję.
Co ona zmienia, co daje Polsce?
Zniesione zostanie liberum veto, wolna elekcja. Polska stanie się monarchią dziedziczną. W Sejmie będą zasiadać przedstawiciele mieszczaństwa.
Jak to wpływa na naszą pozycję w Europie?
Mam nadzieję, że państwo będzie silniejsze, że kraje ościenne nie będą wtrącały się w nasze sprawy wewnętrzne. Wzmocniliśmy też wojsko. Udało nam się podnieść gospodarczo miasta i wsie z upadku po wojnach w XVII wieku.
Jak konstytucja zostanie przyjęta przez Rosję? Czy nie ma obawy o jej utrzymanie? Jak zareaguje serce Katarzyna, którą wasza wysokość tak dobrze zna?
Koniec wywiadu. Idziemy, wasza wysokość.
Jak widać, król nie chciał udzielić odpowiedzi na to pytanie. Czyżby obawiał się ingerencji Rosji?
O, z sali wychodzi przeciwnik konstytucji hetman Potocki. Jakie są pana wrażenia po zakończonych obradach?
Fatalne, fatalne. Wzniesiono liberum veto, wolną elekcję. Moja rodzina nigdy się z tym nie pogodzi. Będziemy walczyć ze zwolennikami reform.
O, kolejny hetman! Może on powie nam coś więcej. Jakże konstytucja?
Bez komentarza.
Jak widać, konstytucja nie została uchwalona jednogłośnie. Ma ona przeciwników, którzy kierując się własnym interesem nie chcą jej przyjąć. Oddajemy głos do studia. Angelika Paweła z TVN 43.
Praca Sejmu Wielkiego zakończyła przyjęcie Konstytucji 3 maja. Stanowi ona wielki krok w procesie reformacji naszego państwa. Zniesienie wolnej elekcji, liberum veto, Konfederacji i Rokosze są bardzo postępowe. To przecież one były przyczyną zacofania naszego państwa w stosunku do Rosji, Prus i Austrii. Państwa te wykorzystały naszą słabość i w 1772 roku zabrały nam część polskich ziem. Polska była zbyt słaba, by zbrojnie się o nie upomnieć. Spróbujemy teraz połączyć się z naszymi korespondentami za granicą. Paryż, czy mnie słyszycie?
Tu Paryż. We Francji nasza konstytucja została przyjęta z entuzjazmem. Prawda, panie Robespierre?
Prawda, prawda. To jest rewolucja, co zrobili Polacy. Żałujemy tylko, że nie jesteśmy pierwszym państwem w Europie, które ma konstytucję. Nasza jest dopiero przygotowywana. Wyprzedziliście nas.
Spróbujemy teraz połączyć się z Rosją. Ciekawe, jak w Moskwie przyjęto nasze reformy.
Jest ze mną władczyni Rosji Katarzyna II. Wasza Wysokość, jak w Rosji przyjmujecie naszą konstytucję?
Nam nie podobają się te zmiany. Liczyłam na to, że Poniatowski z uwagi na długotrwałą łączącą nas przyjaźń nie będzie niczego robił przeciw mnie. W końcu to ja umieściłam go na tronie polskim. Jestem zawiedziona, ale nie poddam się. Chcę, by Rosja była potęgą w Europie.
Czy ma się to odbyć kosztem Polski?
Cóż to dla mnie Polska? Wasze reformy zostały wprowadzone zbyt późno. W dodatku nie mają zbyt wielu zwolenników. Nie sądzę, żeby konstytucja utrzymała się zbyt długo.
I tym mało optymistycznym akcentem kończymy relację z Rosji. Anna Pomarańska, TVN 43.
Miejmy nadzieję, że Polska będzie w stanie się obronić. Przejdźmy jednak teraz do mniej poważnych tematów. Uchwalenie konstytucji wpłynęło na polską listę przebojów. Pojawiły się zupełnie nowe pozycje. Zanim jednak je usłyszymy, przerwa na reklamę.
Czy wiecie, jakie święto obchodzimy 2 maja? Pewnie tak. Dnia 2 maja przypada święto Flagi Narodowej.
Zobaczymy, jak na to pytanie odpowiadali uczniowie naszej szkoły.
Czy wiecie, co jest 2 maja?
Święto flagi. Święto flagi.
Bardzo dobrze, dziękuję. Czy wiesz, co jest 2 maja?
Nie.
Niestety. Święto flagi. Cześć. Czy wiesz, co jest 2 maja?
Konstytucja?
Niestety, święto flagi. Cześć, słuchaj, wiesz, co jest 2 maja?
Niedziela.
Wie pan, co jest 2 maja?
2 maja, tak, święto flagi narodowej.
Czy wie pani, co jest 2 maja?
No oczywiście, święto flagi.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry. Czy wie pani, co jest 2 maja?
Dzień wolny, święto flagi.
Brawo.
A teraz powiemy wam, kiedy powinniśmy wywieszać flagę narodową. Flagę narodową wywieszamy w ważne święta państwowe.
5 marca, Dzień Pamięci o Katyniu.
W rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja.
Z okazji Święta Niepodległości 11 listopada.
15 sierpnia, w Dzień Wojska Polskiego.
W każdym domu biało-czerwona.